Siemano, dzisiaj widzicie gramy w Wilczego Obsrańca. No, zdecydowałem się na ten krok nie dlatego, że jestem samobójcą, że grać takie badziewia, ale po prostu, żeby sprawdzić swoje umiejętności grania w takie shity i zobaczyć, czy mi się uda przejść tę grę bez kodów. Z tego co czytałem, podobno jest tak niesprawiedliwa, że to idzie się powiesić. A więc dobra, zaczynamy. Weźmiemy sobie... A, weźmiemy sobie Piece of Wurst. Jako iż jestem lamerem, nie umiem grać w takie dziadowskie gry. Dam sobie najłatwiejszy poziom. Zobaczymy, jak mi pójdzie z tym wybrykiem natury. No Jezus. Włączyło się ładowanie, a dalej słyszę te pieprzone tory. O, patrzcie. Zero fabuły, zero filmiku. Latające wrony. A to chyba z tej dupy wyszliśmy. To nas chyba wysrało. I spadliśmy. No, grafika nie powiem zarąbista. Siema. No patrzcie, tu jest nawet domofon. Jej, nie ma to jak takie same tekstury tuż obok siebie. Szerka. Siema. Hmm. No. Nie, niezły ten. Nie, niezłe, niezłe ruchy ten warg. Bardzo realistyczne. A, zamknij tam ryj. No pokłoń mi się. Patrz, ja mam teczkę. Czekaj, wsadzę ci ręce do nosa. Lubię, że ci się grzebie. <laughs> Dobra, idziemy z tym koksem. Niepokoi mi te sępy i to, że cały czas niebo idzie za nami. Czyli ta dupa, co mnie wysrała, idzie jest cały czas ze mną. Ale to dziwne. Okej. Siema.
Ach, i ta muzyka rzeczywiście bardzo klimatyczna, nie powiem. W sumie nawet może być. Dobra, tu stoi jakiś człowiek. Siema. Fajnie, studia.
Podobno zasnął na warcie. I zasnął na wieś poszedł za potrzebą. Miał pecha i nie widać, że sierżant przybył. Teraz ze swoim nefem pewna śmierć. Podobno straszne rzeczy tam się dzieje. Uważaj, co mówisz, jeśli nie chcesz do niego dołączyć, stary. Podobno zasnął na warcie.
No nie ma to jak jeden...
Na wieś poszedł za potrzebą.
Nie ma to jak...
Pecha i nie widać, że sierżant przybył.
Nie ma to jak jeden lektor. Odtwarzany do bólu jedna scenka. No, by się postarali programiści. Ej, telefon tu dzwoni. Chcę go odebrać, kurwa. Nie. To, to, ta gra już mnie powala samym tym. Samą tą zajebistością. Ta gra jest tak zajebista, że aż żal. Siema.
Panie pułkowniku, Führer oczekuje pana na zebraniu sztabu.
Wow, nie wiedziałem, że w tajnych bunkrach Hitlera trzymali stare beczki i kartony. Nie to oni zrobili zamach na Hankę. Mostowiak. No, Trzecia Rzesza naprawdę nieźle panuje. To idziemy. Dobra. Dalej się już chyba nie da. Siema. Tu nie. O.
Zmuszony jestem przypomnieć wam, że nie toleruję spóźnień. Gdyby nie wasze zasługi dla armii, kazałbym rozstrzeliwać każdego spóźnionego na naradę.
Co się gapisz?
Otrzymuję informację, że niektórzy z was wątpią w sens prowadzonej przez was wojny.
<laughs> Jak on wygląda?
Rezygnacji z planów podbicia świata.
A to widzę wielkie dildo. Siema.
Podejmą się negocjacji pokojowych. Zostaną osądzeni. Zdrajcy. Wszyscy
Dobra, idę stąd.
Front posuwał się czterdzieści.
Patrzcie, tutaj też są kartony.
Napadają mnie sprawozdania o niektórych, mówiące, że nie tylko w ogóle się nie posuwają, to następują hańbiące porażki.
Nie, mnie teraz waliło. Nie wiedziałem, że Hitler w tajnych bunkrach miał zapas kartonów. No ale jak to lubi. No siema, siema.
I co? Uuu, ktoś se pierdnął. <laughs> I uwaga, nie wiem skąd się oni tu wzięli. Jednak tam chyba było pusto. Siema. Uuu. Dostałem pistolet na kapiszony.
Gdzie jest pułkownik Klaus? Otrzymaliśmy rozkaz aresztowania pułkownika. Odpowiadaj natychmiast! Jesteś oskarżony o zdradę trzeciej Rzeszy. Zostaniesz natychmiast stracony. Pułkownik Klaus podzielił twój los, gdy tylko go odnajdziemy.
Kazał mu odpowiadać i nagle go zabił. No, fabuła nie ma co zarąbista. No ja chcę jeszcze raz kopniaka. Gdzie tu jest kopniak? Ja chcę kopniak. Gdzie, gdzie tu się kopie? Q. A masz. A masz. O! Słyszałem, że tu można włączyć tryb Chucka Norrisa. Dawaj. A masz. A masz. A masz. A. Ale ze mnie hardcore. A masz. Hehe. Dobra. O. Jesteśmy na Narodowym? To ciekawe. Siema.
Pułkowniku, otrzymałem rozkaz nie wpuszczać nikogo. W kwaterze sztabu miała miejsce eksplozja, są zabici i ranni. Szukamy sprawców zamachu.
Fajnie, nara. Nie. Nie, to teraz to było... Strzelasz mu prosto w ryj. A on jeszcze mi się będzie kłócił, że mnie nie wpuści, no. No i patrzcie. To samo, co było w kwaterze Hitlera. Dokładnie takie same ustawienie lokacji, no. Ja dziękuję. Okej, teraz. Boże. Proszę, pomoże ktokolwiek. No ile on tego przyjmie? Ja nie mogę. Widzieliście to? Znowu narodowy. Waliłem mu w twarz tyle razy. Tu się jeszcze... O ty. Patrz. No. Trzy strzały w głowę. No rzeczywiście.
Powalająca ta gra. I fizyka. Co z tego, że ma hełm, jak mu walę prosto w oczy, to i tak powinien zginąć. No ale dobra. O! Co to? Nowa misja. Jestem tak zarąbisty, że przeszedłem dalej. No ładuj się. Ja chcę jeszcze dzisiaj się pobawić Chucka Norrisa. Jezioro. No jezioro mi to nie wygląda, ale spoko. Skąd ja się nagle wziąłem, jak tam wchodziłem przez drzwi i pojawiłem się nagle tutaj. No ale dobra. Nie wiedziałem, że Walter miał chyba, czy ten pistolet miał przybliżenie. Rozwalam sobie kartony. O, patrzcie. Kartony są jak te, jak w Wormsach. Rozwalisz karton, dostaniesz niespodziankę. No, no, no. Gra wojenta z elementami Wormsów. Coraz lepiej. O, patrz. A, mamy nową giwerę. Tylko gdzie mam teraz iść? Już. Kurna. Tu poszłem. Tu nic nie ma. Może teraz te drzwi otworzymy, jak znajdę broń. No nic, no pusto. Może z buta da się drzwi rozwalić. Uch, z buta wjeżdżam. Uch, dobra. Kij to w dupę. O, mechanizm. Nie, no to teraz to rozwaliło system. Żeby łaskawie otworzyć drzwi, muszę pociągnąć za wajchę. Super. No, widzę, że ta giwera już jest trochę lepsza. No. No, zarąbisty re... ten. Patrzysz, walę prosto w niego. Nawet w C S jest lepszy. Nawet w C S jest lepszy tryb z rozrzutem. No patrzcie. Skąd on się wziął? Coś czułem, że takie coś się stanie. Ciekawe skąd.
Dobrze, że wcześniej poczytałem, że ta gra fest oszukuje. Ta gra, tego nie można nawet nazwać grą, przepraszam. Polak mały. Patrzcie, no następny. No nie, no. Nie wiedziałem, że z pistoletu można walić seriami. To już było chamstwo. Widzieliście? O. Mogę przeładowywać nawet, gdy mam naładowany ten. Spoko. Może tu wy, wy, wywalę jakąś apteczkę. No patrzcie, jest. Ha. Ha. Ja nie mogę. To chyba tworzę wszystko jeden lektor. No jest, tu nie ma apteczki. Ale tu były chyba trzy. Ja, dużo mi ta apteczka dała, no. Pięć apteczek nad dniem pełnego życia. A podobno to jest najłatwiejszy poziom trudności. No super. Ta gra mnie rozwala. Dobra. I na dzisiaj skończę ten odcinek. Chyba rozpocznę serię Zagrajmy w Wilczy Obsraniec. A tak po prostu dla żartu będę próbował przejść tą badziewną grę. Tak więc z mojej strony to na tyle. Żegna się z wami MatGlobStein. Cześć. O, kolejny ciekawostka, ptaki są nieśmiertelne. Więc dobra. Zapisujemy stan gry. I żegnam się z wami. Do usłyszenia. Cześć.